Serdecznie witamy w Galerii Po 111 Schodach na wernisażu rysunków Zuzanny Kalinki. Jest to jej pierwszy wernisaż, pierwsza wystawa i odbywa się to wszystko w roku 23, gdy Lublin jest Europejską Stolicą Młodzieży. Państwo już wiecie, bo rozpoznaję uczniów, w jakim to ważnym miejscu jesteście. Między dwoma kościołami i dwiema szkołami. Staszyc, Feter. Pod wezwaniem świętego Piotra Pawła jest ten budynek. Ale Zuzanna postanowiła was zaskoczyć, bo wy też przyszliście do nas z bardzo ciekawego miejsca.
Bardzo serdecznie wszystkich witam. Jestem bardzo zaszczycona, że tak się licznie zgromadziliście i też witam panie ze Stowarzyszenia Drgawka. Bardzo mi miło, że panie przyszły, bo to też od pań się zaczęło. Dziękuję za obecność całej mojej klasy, dyrektora naszej szkoły, pani sekretarki oraz moich przyjaciół i rodziców oraz babcie oraz pana wychowawcę, pana Miłosza Mieleckiego, który mnie bardzo wspiera. Nasza szkoła jest usytuowana w dość ciekawym miejscu w Lublinie. Generalnie rzecz biorąc, wychodząc z naszej szkoły możemy zobaczyć Plac Wolności, który w XIX wieku był placem targowym, później został przeniesiony i został nazwany na cześć klasztoru bernardyńskiego Bernardyńskim. I była tam swego czasu wieża ciśnień, która no niestety została rozebrana i przeniesiona, ale została fontanna, która no, w jakiś sposób nawiązuje do tego. Po lewej stronie, jak wychodzimy z naszego liceum, jest biblioteka imienia Hieronima Łopacińskiego, który był bibliofilem polskim, bardzo znanym. I była to swego czasu kamienica różnych rodzin. W ogóle historia mega wielka, bardzo wiele tam było miejsc, jakichś organizowanych wydarzeń, ale obecnie właśnie zostało w 1915 roku wykupione przez Towarzystwo Muzeum Lubelskiego i są tam zbiory pana Hieronima Łopacińskiego, który niestety już nie żyje, <laughs> ale jest tam też biblioteka i no, ciekawe miejsce, można tam pójść zobaczyć.
Po prawej stronie, jak wychodzimy z naszego liceum, jest kościół pod wezwaniem, Kościół Nawrócenia pod wezwaniem Świętego Pawła. I kiedyś to był klasztor Bernardynów, którzy w 1864 roku z racji reparacji po powstaniu styczniowym zostali usunięci, coś w tym stylu. Ale generalnie rzecz biorąc ma to bardzo ciekawą historię, ponieważ w kościele Nawrócenia Świętego Pawła odbyła się uroczysta msza, która była przypieczętowaniem Unii Polsko-Litewskiej w 1569 roku. Za naszą szkołą, tam za klasztorem dawnym, znajduje się też Pałac Tarłów, którym obecnie jest drukarnia i jakaś biblioteka, z tego co wiem.
Dom Kultury.
Dom Kultury. On tam kiedyś tam spłonął, był odbudowany. I na skwerku został postawiony w 1875 roku zegar słoneczny, na którym obecnie stoi nasza szkoła. Więc to jest też takie nawiązanie do tego, że zegar słoneczny, czyli spieszyć się powoli, i nasza szkoła na tym stoi, więc myślę, że to jest bardzo <laughs> ciekawa ciekawostka. No i generalnie jest jeszcze pałac Tentarów, bardzo ciekawym miejscem historycznym i były tam różne tego typu rzeczy jak jakieś stajnie, no i tak dalej. I później zostało to właśnie przekształcone. I to tyle ode mnie, takiej ciekawostki.
Powiedziałaś nam piękną historię tych miejsc związanych z naszą szkołą i wokół szkoły. Ja tylko uzupełnię, tak gwoli ciekawości. Pałac Tarłów to dawna siedziba naszej szkoły i Pałac Tarłów to budynek, który powstał na fundamentach dworu Stanisława Słupeckiego, kasztelana lubelskiego, który jest jedynym lublinianinem, który podpisał akt Unii Lubelskiej. Więc jeśli wierzycie w genius loci, w duch miejsca, no to ta historia jest dowodem tego, że to miejsce ma swojego ducha, ponieważ człowiek związany z Unią Lubelską zajmował parcelę, na której stoi nasza szkoła imienia Unii Lubelskiej, a jest to jedyna szkoła w Polsce, która ma takie imię. Także a na pamiątkę tego dzisiejszego naszego spotkania przekażę Ci publikację na stulecie naszej szkoły. Świętowaliśmy to w 2022 roku, mamy rok 2023 rok. Takie wydarzenie jak to wpisuje się w kolejny rozdział historii naszej szkoły i mam nadzieję, że następni autorzy znajdą miejsce, aby w tej publikacji nowej znaleźć miejsce również na to wydarzenie, które tutaj jesteśmy świadkami.
To jeszcze parę słów tak o wystawie. Zaraz będziecie mogli ją obejrzeć, bo będzie więcej ruchu tutaj. Generalnie rzecz biorąc, rysuję od, no tak jak się mówi, od dziecka. To nie było jakoś odkryte wcześniej, że to lubię czy coś. W zasadzie bardziej zaczęłam się tym skupiać pod koniec podstawówki i na początku liceum. I powstawało przez ten czas bardzo dużo prac. Większość z tych prac jest dosłownie z całego przekroju mojego życia, bo no nie jest to, nie są to prace najświeższe. Niektóre z tych prac no, mają po kilka lat, więc bierzcie to pod uwagę przy ocenie. Najświeższą pracą jest praca w tamtym rogu, to duże auto robione w tym roku flamastrami. Podczas mojej ścieżki artystycznej przewijały się bardzo różne techniki, jednak jak można też zauważyć, no najbardziej lubię rysować ołówkiem, czyli w czerni i w bieli, ale też powstawały prace na płótnie, tak jak tutaj, oraz prace pastelami, których tutaj nie ma, kredkami, których również tutaj nie ma, ale jest też inna technika graficzna też w tamtym rogu. Dwie prace wykonane w aplikacji Procreate na iPadzie. I generalnie rzecz biorąc jest to bardzo rzecz związana ze mną. Po prostu jest to moja pasja, kocham to robić i mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo no to jest część mnie. I w ten sposób się wyrażam, ale też chciałam Was jednocześnie zachęcić do tego, że jeżeli macie jakieś pasje i pragniecie robić coś w życiu, macie jakieś marzenia, to żebyście w tym kierunku szli i te marzenia spełniali. Tak jak ja się staram, może to nie będzie za parę lat coś, czym będę żyła, ale na tą chwilę jest i jestem bardzo zaszczycona, że tutaj jesteście i możecie ją obejrzeć. Podczas mojej drogi robiłam pracę dla siebie, czyli po prostu to, co miałam ochotę rysować, to rysowałam, ale też na zamówienie dla rodziny, dla przyjaciół, znajomych, tam kto tam chciał, to się do mnie zgłaszał.